Ten materiał jest odpowiedzią na promowaną teraz w różnych mediach i przez Ministerstwo Zdrowia akcję podawania czwartej dawki szczepionki osobom z obniżoną odpornością. Jak możemy przeczytać w materiale udostępnionym przez Ministerstwo Zdrowia, jeżeli masz zaburzenia odporności wynikające z leczenia przeciwnowotworowego lub jesteś po przeszczepie komórek macierzystych, z umiarkowanym lub ciężkim zespołem pierwotnych niedoborów odporności, zakażony wirusem HIV, leczony dużymi dawkami kortykosteroidów lub lekami hamującymi odpowiedź immunologiczną, dializowany przewlekle z powodu niewydolności nerek. Możesz zaszczepić się czwartą dawką szczepionki przeciw COVID-19. W nawiasie, jeśli od szczepienia dawką uzupełniającą minęło co najmniej 5 miesięcy. I słuchajcie, teraz robię coś, co powinni zrobić dziennikarze, ale chyba ta kasa, która idzie na promocję tego, co się dzieje, zasłania im trochę tok myślenia i tego nie robią. I robię coś, co powinni robić lekarze przed podaniem komuś danego preparatu, czyli poinformować o potencjalnych korzyściach i ryzykach oraz o tym, jak ten lek, ten preparat został przygotowany dla osób, którym ma być podany. Więc teraz słuchajcie, osoby z obniżoną odpornością. Nie oceniono skuteczności ani bezpieczeństwa stosowania szczepionki u osób z obniżoną odpornością, w tym u osób otrzymujących leczenie immunosupresyjne. Skuteczność produktu leczniczego Comirnaty może być mniejsza u osób z obniżoną odpornością. To jest pierwszy link. Osoby z zaburzeniami odporności. Nie oceniano skuteczności ani bezpieczeństwa stosowania szczepionki u osób z obniżoną odpornością, w tym u osób poddawanych leczeniu immunosupresyjnemu. Skuteczność Spikevax może być mniejsza u osób z obniżoną odpornością. Zalecenia rozważania podania trzeciej dawki 0,5 ml osobom z ciężkimi zaburzeniami odporności, patrz punkt 4.2, jest oparte na ograniczonych dowodach serologicznych pochodzących od pacjentów z obniżoną odpornością po przeszczepieniu narządu litego. To był link drugi. Link trzeci. Osoby z obniżoną odpornością. Nie oceniono skuteczności bezpieczeństwa stosowania i immunogenności szczepionki u osób z obniżoną odpornością, w tym u osób otrzymujących leczenie immunosupresyjne. Skuteczność produktu leczniczego Vaxzevria może być mniejsza u osób z obniżoną odpornością. Link czwarty. Osoby z obniżoną odpornością. Skuteczność, bezpieczeństwo stosowania i immunogenność szczepionki nie były oceniane u osób z obniżoną odpornością, w tym u osób otrzymujących leki immunosupresyjne. Skuteczność szczepionki COVID-19 Vaccine Janssen może być mniejsza u osób z obniżoną odpornością.
Link numer 5. Osoby z obniżoną odpornością. Skuteczność, bezpieczeństwo stosowania i immunogenność szczepionki oceniono u ograniczonej liczby osób z obniżoną odpornością. Skuteczność szczepionki Nuvaxovid może być mniejsza u osób z obniżoną odpornością. Te informacje, zgodnie z numerami, które podawałem Wam linków, pochodzą ze strony, na której mamy podane do wglądu karty charakterystyki produktów leczniczych szczepionek dopuszczonych warunkowo do podawania w Polsce. Chcę, żebyście mogli puścić dalej tą informację i aby osoby, które mają obniżoną odporność, wiedziały, że mogą i powinny zapytać lekarza o to, czy ta szczepionka jest dla nich bezpieczna i jaki będzie miała skutek. Nawet jeżeli przyjęliście poprzednie dawki, musicie mieć świadomość tego, że po kolejnej dawce mogą wystąpić pewne odczyny niepożądane poszczepienne. Nie mówię, czy powinniście to robić, czy tego nie powinniście robić. Powinniście mieć tego świadomość. Jest to bardzo ważne, jest to zgodne z prawem lekarskim, z etyką lekarską, żeby lekarz Was poinformował o tym, w jaki sposób jest potwierdzone bezpieczeństwo i skuteczność w tym, jak ma Wam pomóc przyjęcie tej kolejnej dawki, biorąc pod uwagę również sytuację z innych krajów, w których tych dawek podawano też więcej i jest bardzo dużo wyszczepionych osób, a pomimo tego liczba zachorowań nadal rośnie. I nie tylko liczba zachorowań, ale również liczba hospitalizacji. To, czy się zdecydujecie przyjąć ten preparat, czy nie, jest to absolutnie Wasza sprawa. Natomiast macie prawo znać te informacje przed podjęciem tej decyzji. Te informacje pochodzą z oficjalnych kart charakterystyk produktu leczniczego, dlatego szachmat fact-checkerzy i odczepcie się i zajmijcie się tym, czy ludzie są informowani zgodnie z przepisami, zgodnie z etyką lekarską o tym, jaki preparat jest im podawany. Jeżeli ktoś mówi, że to jest najlepiej przebadana szczepionka na świecie, bo już dostało tyle osób, albo że jest super bezpieczna i w ogóle, to niech powie, w jaki sposób określa, że jest super bezpieczna i można ją podawać, skoro sami producenci mówią, że w zasadzie to nie badali, jak ta szczepionka działa u osób z obniżoną odpornością, albo badali w jakiejś bardzo wąskiej grupie. Nie dajmy się wkręcać w ten chory system. Do następnego.